Cześć kochani, witam, zapraszam na kolejny odcinek. Dzisiaj mamy znowu polskie zdrapki. Mam tutaj dwie krzyżówki za dyszkę, numerki 24 i 25. Tutaj w tym 25 oczywiście zaczęłam sobie tutaj zdrapywać, bo one są bardzo długie, są takie potrójne, no to wiadomo. No i tak, tutaj w tej drugiej krzyżówce utworzył mi się jeden wyraz, a tutaj w tej trzeciej utworzyły mi się dwa wyrazy. No a w tym numerku 24 tylko tutaj na dole jeden wyraz mi się utworzył, także wszystko jeszcze przed nami. Zaczniemy sobie od tej krzyżówki, w której jest mniej wyrazów ułożonych. No i zobaczymy, co tam się w niej kryje. A dzisiaj sobie będę zdrapywać patykiem. Tak to sobie wymyśliłam. No i do połowy jest oczywiście zdrapana. I zaczynamy X-em. I to jest bardzo dobra wiadomość, bo tworzy nam się słówko tutaj. Dalej. Dalej mamy literkę L. No i sprawdzamy, czy ona gdzieś występuje. 4 razy. W bonusie mamy L. No i w krzyżówce numer 3 też mamy. Dobra. Co tam dalej? Literka G. Coraz bliżej do bonusa. Ciekawa jestem, czy się utworzy, ale musiałaby wpaść literka E. A wydaje mi się, że ona jest zbyt dobra. Ok, sprawdzamy dalej. Mamy literkę I. A tu było jeszcze G.
No i w trzeciej tylko jedno I. Dalej mamy P. Zobaczymy, czy P nam tutaj coś. Druga krzyżóweczka. W drugiej też jest, ale tylko jeden raz. A w tej trzeciej tu było G. I to na tyle. Dalej mamy literkę Z. Sprawdzamy dalej. Jest literka E, czyli będzie bonus. Jest wygrana w bonusie. I patrzymy dalej. Tutaj mamy pierwszy wyraz ułożony. Krzyżówka numer 2. J było. A było. I ostatnia.
To na tyle. Patrzymy dalej. Literka Y to jest nasza przedostatnia literka. Tworzy nam się drugi wyraz. I w ostatniej. Ok, i sprawdzamy ostatnią literkę, zobaczymy, czy jeszcze coś dołożymy do tego bonusa, czy nie. Mamy literkę H. No i patrzymy. Na pewno gdzieś widziałam, ale nie wiem gdzie. Tutaj było Z ominięte. U nie widzę. T nie było. F nie było. K nie było. R. Zostajemy z dwoma wyrazami po tej stronie. Dobra, krzyżówka numer 2. Tutaj nam się układa wyraz. To jest też drugi. I to chyba na tyle. No i w tej trzeciej, czy mamy gdzieś H? Jest tutaj. Ale to nam nie tworzy żadnego wyrazu. Jeszcze tak szybko sobie sprawdzę. Tutaj było A, ale to nam nic nie zmienia. Także wychodzi na to, że wygrana jest tylko w bonusie. I sprawdźmy sobie, jaka to wygrana. Uwaga, uwaga. 40 zł. No ładnie. Także już wyszłam na plusik na tych dwóch krzyżóweczkach. Super. Może jeszcze w tej drugiej też coś wpadnie. Szukam kontrolnych.
J i J. Ok. Przechodzimy sobie do drugiej krzyżóweczki i sprawdzamy tutaj. No i tutaj, tak jak mówiłam, jakieś tam wyrazy już utworzone są, ale pewniaczków żadnych jeszcze nie ma. Szukamy literki K i mamy tutaj. Tutaj nam się tworzy drugi wyraz, ale to chyba tyle. A tutaj w tej trzeciej mamy dwa wyrazy utworzone. No i to na razie tyle. Dobra, patrzmy dalej. Literka T. Do bonusa brakuje nam R i E. I teraz szukamy T. Szukamy kolejnej literki. I kolejna jest B. No i patrzymy. Mamy tutaj, tutaj. Trzeciej nie widzę. Dalej. Czyżby V? No V pominę. Może znajdę przy okazji. V i J. Szukamy V i J. To jest V. J. I trzecia. J. I to tyle.
Literka W kolejna. No i szukamy literki W. W pierwszej krzyżówce mamy tylko jeden raz. W drugiej jest tutaj. A w trzeciej jest tutaj, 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 jeszcze tu, o i tu. Trochę powpadało tych W. Dobra, raz, dwa, trzy literki do końca. No i teraz mamy U. I sprawdzamy, czy jest gdzieś U. To tyle. Przedostatnia literka to jest R, czyli jest w bonusie. No i tylko E nam zabrakło do bonusa, ale zobaczymy, może jeszcze będzie. Tymczasem szukamy R. Tworzy nam się wyraz. No E by nam zrobiło kilka, wydaje mi się, że by nam zrobiło jeszcze tutaj jakieś wyrazy, więc wątpię, żeby wpadło. A tutaj było. No, szukamy R. No dobra. Ostatnia literka. Patrzymy, czy da nam wygraną. Jest H. I czy H nam zmieni sytuację i przyniesie jakąś wygraną. H mamy tutaj. Tutaj w ogóle nie widzę. I u samego dołu mamy tutaj. No ale tak. L, E, C nie było. Y nie było. R no było, ale nie było E. Nie było S. Tu mamy jeden wyraz, tu mamy drugi. Zostajemy z dwoma wyrazami.
A na tej drugiej mamy też dwa wyrazy. No E nie było, D nie było, S, L, to było R i H, ale nie było S. Tutaj jeszcze było R. No dobra, wychodzi na to, że ta krzyżóweczka jest przegrana. Sprawdźmy sobie po tych literkach. C, E. C, E, U. No ale tak czy inaczej, 20 zł zainwestowane w odcinek, a zwróciło się 40, bo tutaj wpadł ten bonusik. No, także wyszedł z tego plusik. Kochani, mam nadzieję, że odcinek Krzyżówka Wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście zostawiajcie łapki, subskrypcje oraz komentarze. A ja Wam dziękuję za oglądanie, życzę Wam miłego wieczoru oraz wysokich wygranych. Żegnam się z Wami na dzisiaj. No i do następnego. Trzymajcie się ciepło, pa pa!